Piękna Angela, mówi Waldek. <laughs> A powiedz, jak wyglądasz?
Panie komisarzu!
Tak jest, panie burmistrzu, oczywiście. Tak, będziemy na pewno, tak. Do zobaczenia. Tak.
Panie komisarzu, melduję, że zatrzymałem zatrzymanego. On twierdzi, że jest niewidomy.
Warzech, to was już nie stać na to, żeby łapać zdrowych przestępców? To kaleki łapiecie? Za co zatrzymaliście zatrzymanego?
Za laskę.
Nie pytam za co, tylko co przewinił.
Pędził z niedozwoloną szybkością od granicy.
Proszę mi powiedzieć, łatwiej jest widzów wzruszać czy rozśmieszać?
No, na pewno trudniej jest rozśmieszać, wzruszać też jest trudno, ale takie chodzi w środowisku aktorskim takie przekonanie, że jednak wzruszyć jest łatwiej, natomiast rozśmieszyć jest bardzo trudno.
Czy wy jesteście pewni, że nazywacie się Warzecha?
Nie, panie komisarzu. Warzecha to moja matka.
To jak wy się nazywacie?
Warzech.
O! I tak trzymać, Warzech. <laughs> To wy jesteście ten policjant, co go wywalili za pijaństwo? A skąd was wylali?
Oj, z ABW, panie komisarzu.
Długo tam piliście?
2 lata, ale z przerwą na urlop wypoczynkowy.
A przedtem gdzie piliście?
O, w MPGK, PKP.
A co wyście tam robili?
No, w MPGK, melduję, służyłem na stanowisku tropiciela psów bezpańskich.
Jak pan się przygotowywał do stworzenia po raz kolejny już roli policjanta?
Najpierw nauczyłem się tekstu, potem nauczyłem się muzyki, potem tańca. No to taka normalna kolej rzeczy. No i trzeba coś znaleźć, no jakąś postać, czy coś, jakąś może charakterystyczność, która będzie śmieszna, która będzie mnie odpowiadała i będzie jakby no, integrowała się z resztą, prawda, postaci, które występują tutaj w tym przedstawieniu.
My bronimy przed bandziorem policjanci, zawsze się zjawiamy w porę policjanci. Drżą przed nami gwałciciele i dewianci, odszczepieńcy i fałszywi ministranci. Gdy nękają cię sąsiedzi albo obcy, wykręć numer, już ich biorą nasi chłopcy.
Jestem.
To jest z założenia komedia, a spektakl komediowy to jest najtrudniejsza forma, dziedzina sztuki, jaką można na scenie wykonywać. W związku z tym próbujemy grać to bardzo serio wszystko, żeby te postacie, żeby między postaciami była zależność serio, to znaczy, że one po prostu ze sobą się stykają bezpośrednio w zdarzeniu. I nie staramy się tego dodatkowo komikować, bo to po prostu to jest coś, czego nie należy w komedii właśnie robić. Najpierw zdarzenie, a później ewentualnie widz wyciąga z tego, przepraszam, całą komediowość.
A czy mimo tego, że nie jest pan już debiutantem, czuje pan jeszcze tremę przed wystąpieniem?
Widać, że nie jestem debiutantem, czy widać, że mam tremę?
Wiem, że nie jest pan debiutantem. Rozmawialiśmy o tym, że gra pan w teatrze, więc o tym na pewno wiem. Ale czy widać tremę? Chyba nie. Dlatego właśnie się pytam, czy jak to wygląda z pana strony. Jest pan aktorem, więc jest pan w stanie to zagrać przede mną, że tej tremy nie ma. A ja się pytam, jak jest naprawdę.
Ja w życiu bardzo słabo gram i trema jest olbrzymia zawsze, a im aktor starszy, tym ta trema jest większa, bo świadomość jest po prostu większa. To nie mówię nic nowego, to każdy aktor o tym wie po prostu. Także tutaj trema była bardzo duża.
Panie Tomeczku, mam taką prośbę, gdyż mam tę drugą rękę wolną, czy mogłabym pana potrzymać za pałkę?
Tak. Używanie pałki po służbie jest zabronione.
Ła, formalista. No i co pan czuje?
Szkoda, że nie ma pani trzeciej ręki. A co pani robi w wolnym czasie?
Uprawiam jogę.
A co? Przecież uprawa jogi jest zabroniona. Przecież ma pani 3 gramy i idzie pani do pierdla. Pani jest uzależniona.
Uzależniona i napalona.
A jak pan sądzi, dlaczego policjanci to jest taka grupa zawodowa tak chętnie parodiowana przez artystów?
Trudno mi powiedzieć. No, krążą dowcipy o milicjantach najpierw za komuny krążyły dowcipy, teraz o policjantach. Trudno powiedzieć, bo to oczywiście my parodujemy w dobrej wierze. Nie robimy, nie staramy się na siłę robić z nich idiotów. Absolutnie. To jest raczej ciepłe spojrzenie i takie, powiedziałbym, z przymrużeniem oka.
Mhm. Takie z sympatią, jak powiedział pan reżyser.
Tak, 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 zdecydowanie tak.
Waszek, powołuję was do drugiej jednoosobowej komisji celem przetestowania zawartości tej butelki.
Ja przynoszę towar zawsze najwyższej jakości.
Ale trzeba sprawdzić, czy psu nie zaszkodzi. No. No, Waszek.
Jak się czujecie?
Panie komisarzu, jakie to świństwo dobre.
Proszę mi jeszcze powiedzieć, jak widownia w Ursusie? Jak pan...
Świetna, świetna widownia, kupująca żarty, które są w tym przedstawieniu, różne dowcipy. Także bardzo przyjemnie się gra, jak po prostu, szczególnie przy takim przedstawieniu kabaretowo-teatralnym. Prawda? No, reakcja widza jest naprawdę, tu jest niezbędna, bo inaczej jeżeli gra się, jak ja to mówię, w mur, no to wtedy nam no, wszystko opada.
Mhm, świetnie, no to jest taka interakcja z widzem, która jest
On to jest niezbędne.
dla aktora na pewno bardzo ważna.
Powiem może coś, może trochę poważnego. Świętej pamięci wielki człowiek teatru, mój zresztą były dyrektor Teatru Powszechnego, nieżyjący już Zygmunt Hibner, powiedział jedną rzecz. Teatr to jest dialog z widzem.
Mhm.
Także bez widza tego teatru nie ma, a przy takich przedstawieniach komediowych po prostu ta interakcja po prostu jest wręcz niezbędna.
To jest czwarty komisariat, miejsce ważne, choć nieduże. Chyba tylko jakiś wariat chciałby znaleźć się w tej dziurze. Ale dla nas to chleb z masłem, tutaj żaden z nas nie pęka. My działamy tu pod hasłem, ten co chroni, nikt nie gra.
Pani Ewo, proszę mi powiedzieć, co się stało, że dziś wyjątkowo nie na scenie, ale na widowni?
No, tak bywa w życiu artysty, zwłaszcza przy takich produkcjach wieloobsadowych, gdzie wiadomo, że przy codziennej eksploatacji tytułu obsada musi się wymieniać z różnych względów. Ja jestem przewidziana na wejście do repertuaru dopiero na przełomie marca i kwietnia, ponieważ aktualnie przygotowuję się do najbliższej premiery w Teatrze Syrena i nie mogę sobie po prostu pozwolić na jazdy <laughs> po Polsce ze zwariowanym komisariatem. Bardzo przeżywałam dzisiejszą premierę, obecność pierwszej publiczności, bo to taki, mam oczywiście ambicje na ten temat, żeby to się jak najbardziej podobało, także czułam, że prężę się cała w fotelu, myślę, Boże, dlaczego ja tak to przeżywam? Śpiewałam z nimi, mówiłam teksty. No oczywiście jakieś tam drobne uchybienia też dostrzegłam, ale tego się nie da uniknąć, bo jednak nerwy tutaj wszyscy grali na najwyższych diapazonach.
Mhm. A przypomnijmy jeszcze tutaj naszym widzom, że pani dubluje panią Wiolę Arlak w roli pani Ziuty Kwas Obracaj. Bardzo zresztą barwnej postaci. <laughs> Trudno jest tego nie stwierdzić. A proszę mi powiedzieć, czy myśli pani, że pani jest w jakiś sposób tak prywatnie podobna do Ziuty Kwas Obracaj? Są podobieństwa między wami?
Nie widzę żadnych podobieństw charakterologicznych, natomiast ja prywatnie znana jestem zresztą w naszym środowisku jako taka śmieszka, jako osoba, która ma krotochwilną naturę, która uwielbia dowcip, humor i no, lubię bawić widza. O, może od tego powinnam była zacząć. Także uwielbiam brać udział w lekkim repertuarze, w komediowym, charakterystyczne role jak najbardziej mi odpowiadają. Chyba byłabym mało przekonywająca w jakichś takich poważnych rolach szekspirowskich.
Żyję z takim ściśniętym żołądkiem. No, niech pan zobaczy. Ale łaknienie to mam, tylko że nieco niżej. Ej.
Proszę pani,
Tak?
proszę się uspokoić.
O.
Zapewne ma pani jakieś ulubione potrawy.
Mam. Placki ziemniaczane.
Placuszki. O, to się świetnie składa, bo ja jestem wielkim miłoszem placków.
No chyba miłośnikiem, <laughs> panie doktorze.
Skąd pomysł, żeby prapremiera spektaklu pod tytułem Zwariowany Komisariat odbyła się w Ośrodku Kultury Ursus?
Prapremiera. No, cieszy nas to, że odbyła się u nas. Wzięło się to stąd, dostaliśmy informację, że grupa tutaj właśnie artystów poszukuje miejsca do prób. Zgodziliśmy się tutaj przez prawie miesiąc czasu. Były prowadzone próby tutaj do tego spektaklu. Stąd później się zrodził pomysł, żeby prapremiera uwieńczyła tutaj spotkania nasze z aktorami i z tą sceną, z widownią, żeby się odbyła tutaj właśnie prapremiera tego przedstawienia.
Byłem na imprezie w Pałacu Prezydenckim.
Wow!
Nie powiem, ostro było. Daliśmy w palnik. W pewnym momencie prezydent zaproponował brudzia. No więc ja podbiegam, a tam oczywiście podłoga wyszmelcowana od wazeliny. No i się wypier... Oczywiście słuszna uwaga. I się wypierwróciłem.
Prapremiery w Ursusie to nie jest pierwszy raz. Skąd pomysł, żeby właśnie tutaj widownia w Ursusie była poniekąd takim ekspertem teatralnym?
Może wzięło się to stąd, że osobiście ja z panem dyrektorem zapoznaliśmy się z panem Jakubem Należytym, który jest twórcą Diety Cud, Andropauzy Dwójki, Blondynki wolą mężczyzn. No i tak się tutaj zaprzyjaźniliśmy. Oni poczuli, jak to nasz dyrektor mówi, bluesa do Ursusa. Staraliśmy się to wykorzystać. Zaprosiliśmy ich tutaj na próby i stąd prapremiera.
Także no, my jesteśmy zadowoleni, podejrzewam, że artyści, aktorzy też, a raczej na pewno, bo no, twierdzą, że w Warszawie no, niewiele takich sal pozostało jak ta, w której jest świetna akustyka, dobrze się tutaj czują. No być może mamy tutaj jakieś swoje takie minusiki, że nie mamy jakiegoś takiego zaplecza technicznego dla scenografii, ale jakoś dajemy sobie radę tym, co mamy.
Mhm. A czy mają Państwo w planach podobne tego typu inicjatywy?
Tak, są pewne plany, których jeszcze na dzień dzisiejszy nie możemy ujawnić do końca, ale nadmienię, że prawdopodobnie w miesiącach wakacyjnych, a prapremiera odbędzie się we wrześniu, być może będzie to dalszy ciąg samych swoich, czyli nowe pokolenia, nowe lata, ale niech to pozostanie takim temacikiem tabu, <laughs> nie do rozwijania.
To pozostanie tajemnicą Poliszynela, ponieważ rozmawiamy przed kamerą, <laughs> więc niech to pozostanie tajemnicą.
Błękitna maska, no bo jest łaska, bo jest łaska, naprawdę łaska.